Obrazy, które dzisiaj pokazuję, są to fragmenty dwóch cykli, które realizuję od kilku lat, mianowicie Australia i Iran. Poza tym, że jest to summa summarum wernisaż malarstwa, to zaprosiliśmy również Państwa na prezentację i także chciałem poinformować, że fundacja, którą założyłem, a która wiąże się z moją działalnością rysunkową, rozpoczęła już działalność i celem tej fundacji jest wspieranie młodych talentów, uzdolnionych dzieci i młodzieży. Jeszcze raz bardzo serdecznie witam, bardzo dziękuję za przybycie i życzę przyjemnego wieczoru z lampką wina i z tym, co dla Państwa przygotowaliśmy.